Celem konferencji jest uświadomienie polskim przedsiębiorstwom, że inwestycje w efektywność są potrzebne. Są potrzebne po to, aby utrzymać rodzime fabryki w Polsce i aby one nie wyjechały na wschód, tak jak kiedyś wyjeżdżały one, czy wyjeżdżają one z Francji, czy Niemiec, czy Włoch do Polski. Widzimy taką możliwość, jeżeli jako kraj nie zefektywizujemy, nie zrobimy ich bardziej efektywnych, że wyjadą one po prostu czy na Ukrainę, czy do innych krajów.
There's never been a better time to invest. When the cost of money is so low right now, um, this is the time to make sure that you invest for when the good times will come.
Jak działać efektywnie? No to jest, zaczyna się wszystko według mnie od pewnej, pewnego osobistego podejścia. Może nawet od tego, jak wstajemy z łóżka się to już zaczyna. I w ogóle co chcemy zrobić dzisiaj, <laughs> jakie mamy plany na jutro, jak działamy, jak jesteśmy zorganizowani. Wydaje mi się, że bardzo dużo w organizacji pracy to są duże rezerwy dla całego polskiego kraju.
Well, you have to be prepared to be competitive in the long term. And when the uh, re- markets return to growth, um, it will be the most competitive companies that will be able to take advantage of that growth. So investing now and preparing for the growth that will eventually come is a smart thing to do.
Wygląda na to, że rodzima produkcja utrzyma się, tylko nie wiadomo jak długo. Będziemy się starali, żeby utrzymała się jak najdłużej.